Tarpa.
Musisz zniszczyć zwierzaków.
<laughs> Wygląda.
Jakby to był Ghostface, fajne by to było.
O!
Jakie zwierzę.
Ona chce, żeby tamta zdechła i dopiero wtedy ten przyjdzie.
A
Pewnie ta.
pewnie ta. Zjebałeś.
Nie.
O, trafiła.
O kurwa! Co jest?
Jest, kurwa.
Jakim cudem?
Co jest? <laughs> What the fuck?
Nie no, hit. Zrobiłem klipa.
Ja